Drugi temat niesamowicie łączy się z tym, z tym pierwszym. Za chwilę tutaj poprosimy Bognę Kuczyńską, która opowie nam o gender, gender w małżeństwie. Czy sztywno trzymać się ról kulturowych. Zastanawiałem się, to o czym mówił Grzegorz. Bardzo bliskie nam, takie naturalne dla, dla ludzi z naszego środowiska, dla ludzi z kościołów ewangelicznych, czy po prostu w ogóle z, z kościołów. Ale gdyby Grzegorz pojawił się na konferencji feministycznej i opowiadałby o tym poddaniu kobiety mężczyźnie, jak to byłoby przyjęte? Czy to w ogóle byłoby zrozumiałe w jakikolwiek sposób? Chociaż tutaj w naszym gronie to, co mówił Grzegorz, no, wywracało, myślę, że wywracało pogląd niektórych na małżeństwo, na to, czym jest ta głowa i, i, i władza, i czym jest poddawanie się. Bogna, krótkie wprowadzenie w postaci żarciku z brodą. Żona mówi do męża: słuchaj, musimy porozmawiać, Jurek. Słuchaj, ja to w domu tylko sprzątam, piorę, prasuję, gotuję, nigdzie nie mogę wyjść. Się czuję jak jakiś kopciuszek. No to mąż mówi: a nie mówiłem ci, Ola, że ze mną to będzie jak w bajce. <laughs> Bogna, zapraszamy.
No, przesłuchajcie, no trochę tak mam wrażenie, że to, co mam do powiedzenia, to już powiedział Grzegorz. No ale nic, próbujemy dalej. Ja, mój, mój temat brzmi gender w małżeństwie i oczywiście no, taki temat miał być chwytliwy, ponieważ ostatnio toczy się dyskusja właśnie na temat gender, bardzo głośna, wiele osób publicznych się wypowiada w tej kwestii. No i w zasadzie jest tak, że no w takich kręgach chrześcijańskich no często ta, ta teoria gender, czy to, co się mówi, że jest to ideologia, jest przedstawiana jako takie straszne zagrożenie dla takiego tradycyjnego modelu małżeństwa, w ogóle dla rodziny, że to jest propaganda środowisk gejowskich, że to jest próba seksualizacji dzieci i tak dalej. I oczywiście, tak jak tutaj wcześniej przed, przed tą konferencją rozmawialiśmy z Grzegorzem, że prawda jest taka, że z każdej rzeczy, z każdej teorii, z każdego poglądu możemy zrobić ideologię i z czegokolwiek zrobimy ideologię, ona staje się niebezpieczna i prowadzi nas na manowce. Także również kiedy mówimy o gender, wiemy, że po prostu pewne jej aspekty no niekoniecznie są zgodne i z nauką i niekoniecznie są czymś właściwym. Natomiast myślę, że nie powinniśmy robić takiej, czy wpadać w taką drugą skrajność i nie wylewać dziecka z kąpielą, czyli uznać, że mówienie o równości płci, o godności wszystkich osób, czy godności zarówno kobiet i mężczyzn jest czymś niewłaściwym, bo jak czytamy Słowo Boże, to właśnie godność i równość człowieka to są te podstawy które, które gdzieś daje nam Bóg. Więc przyjrzyjmy się trochę w kontekście gender rolom, rolom w małżeństwie, rolom kulturowym. Wiemy dobrze, że kiedy, że każdy człowiek rodzi się z określoną płcią, kiedy dziecko przychodzi na świat, jest informacja do rodziców, czasami wcześniej, kiedy robimy U S G, prawda, że mają państwo dziewczynkę, macie państwo chłopca. I w związku z tym, co usłyszymy, że nam się urodziło, w pewien sposób dostosowujemy model wychowania tego dziecka do tego, jakie mamy wyobrażenie, co to znaczy być chłopcem, co to znaczy być dziewczynką. I oczywiście jest tak, że wiele, nie wiem, zachowań dzieci tak naprawdę wynika z ich biologii. I tutaj nie będziemy się tym zajmować, bo to nie jest konferencja o gender, natomiast no jest tak, że wiele zachowań dziecka wynika po prostu z biologii, pewne rzeczy chłopców interesują bardziej, dziewczynki mniej i w drugą stronę. Natomiast jest wielka cała sfera pewnych zachowań i, i takich wyobrażeń, co to znaczy być chłopcem i dziewczynką, których po prostu uczymy w ten sposób, jak my to rozumiemy i jak rozumie nasza kultura. I dlatego myślę, że warto zadać sobie pytanie w tym takim zmieniającym się świecie, na przykład ile tych wyobrażeń na temat płci wynika z naszej kultury, a ile tak naprawdę wynika z biologii i z tego, i z tych różnic, które są, są między płciami. I myślę, że dla nas chrześcijan to jest taką bardzo ważną sprawą jest przyjrzenie się, jak w tym takim zmieniającym się świecie, bo szczególnie ostatnie lata, czy kilkadziesiąt ostatnich lat, myślę, że jakby no, my żyjemy w, ta, w, takim, w takim społeczeństwie, czy w ogóle świecie, który się bardzo zmienia i to pod względem technologicznym, ale pod względem różnego rodzaju społecznych zmian. Poprzednie pokolenia wydaje mi się, że miały trochę łatwiej, dlatego że te zmiany nie następowały tak szybko. Myślę, że te pokolenia, które przy-, idą za nami, pewnie będą miały jeszcze trudniej, bo wszystko, wszystko przyspiesza. Natomiast myślę, że warto, żebyśmy się przyjrzeli jako, jako ludzie wierzący, czy po prostu istnieją jakieś takie stałe wytyczne, które dotyczą płci i ról społecznych, które byłyby wyznaczone przez Boga i które mogą być niezmienne i mogą porządkować życie małżeńskie i rodzinne. Myślę, że, że to jest ważne pytanie i, i, i ta odpowiedź na to pytanie pozwoli nam nie wczytywać naszych wyobrażeń w Pismo, w Pismo Święte. Dlatego, że tutaj Grzegorz trochę o tym mówił i ja też mam takie wrażenie, że prawdopodobnie wczytywaliśmy w Pismo Święte właśnie nasze własne wyobrażenia na temat tego, co jest rolą męża, a co żony, które absolutnie nie wynikają z tego ducha zawartego w Biblii, tego ducha Pisma Świętego, bo kiedy czytamy Słowo Boże, Czytamy o tym, że istnieje coś takiego, prawda, jak, jak duch i jak litera Bożego Słowa. Czyli żebyśmy, czy, czy nie jest też tak, że po prostu myśmy nie brali tego ducha Bożego Słowa, ale takie mieliśmy często takie legalistyczne podejście do niektórych fragmentów Biblii, które żeśmy interpretowali w takiej zgodzie z tym patriarchalnym modelem życia rodzinnego, który po prostu panował w świecie. I to, co było naturalne w świecie, jakby myśmy przenosili, wczytywaliśmy w Biblię. I myślę, że tutaj, jeżeli zaczynamy właśnie mieć takie wątpliwości, prawda, czy, czy po prostu nie jest tak, żeby teraz nagle pod wpływem społeczeństwa i prądów współcześnie panujących zaczynamy zmieniać Biblię, to chciałabym, żebyśmy sobie przypomnieli, że przez wiele lat niewolnictwo było uznawane jako coś naturalnego i popieranego przez Słowo Boże i w zasadzie ludzie wierzący absolutnie nie mieli wątpliwości co do tego, że niektórzy mają być niewolnikami i im służyć. Tak samo, nie wiem, różnego rodzaju różnice rasowe, prawda? Jeszcze my z Arkiem byliśmy dwadzieścia parę lat temu w Stanach Zjednoczonych w szkole i rodzina, u której mieszkaliśmy, wspaniali ludzie, którzy nas ugościli przez cały rok, mogliśmy u nich mieszkać, wierzący, ale dla nich informacja o tym, że biała dziewczyna wychodzi za czarnego mężczyznę, było czymś niewyobrażalnym, bo oni wierzyli, że ludzie zostali stworzeni według różnego rodzaju. I to była ich interpretacja. Więc po prostu zobaczmy, że prawda, po prostu to, w czym wyrastamy, my tym nasiąkamy i bardzo często, prawda, jakby nie, nie, nie szukamy prawdy, ale pewne, pewne panujące poglądy przyjmujemy jako oczywiste. I przez wiele lat, i, i myślę, że także współcześnie, ponieważ jakby no często, kiedy mówimy o małżeństwie, zaglądamy do książek, które są na temat małżeństwa, które są nam dostępne. Zazwyczaj są to no niestety książki głównie tylko z jednego kręgu kulturowego, to są amerykańskie książki, które jakoś tutaj u nas w Polsce się za, za, zadomowiły i, i są, i my je czytamy. Po prostu w tych książkach zasady życia małżeńskiego, one właśnie są oparte o list do Efezjan, piąty rozdział, o którym mówił Grzegorz. I właśnie tutaj, tam jest mowa właśnie o przywództwie męża i uległości żony. Ale one były interpretowane jako nakaz sprawowania władzy przez męża i posłuszeństwa żony. I zobaczcie, to jest różnica. To Grzegorz więcej o tym mówił, prawda? Przywództwo i uległość, a władza i posłuszeństwo. To są zupełnie, zupełnie inne sprawy. I po prostu zadziwiające jest to, że, że po prostu w ten sposób wczytujemy, czy, czy wczytywaliśmy przesłanie Biblii, tak jakby w ogóle nie istniały wszystkie inne fragmenty Pisma Świętego, które mówią o wzajemnych relacjach między ludźmi. I mamy mnóstwo fragmentów, które, które mówią o wzajemnej uległości, o wzajemnym szacunku, o, o współpracy, miłości i tak dalej, i tak dalej, a nagle po prostu w kontekście małżeństwa zaczynamy mówić o władzy i posłuszeństwie. I oczywiście jest tak, że musimy uznać, no nawet żebyśmy nie wiem jak chcieli, żeby było inaczej, musimy uznać, że w ciągu ostatnich kilkudziesięciu lat życie społeczne zmieniło się nie do poznania. Już nie ma wielopokoleniowych rodzin mieszkających w jednym miejscu, a model, gdzie mężczyzna wychodzi rano do pracy, żegnany przez żonę i dzieci, która później zostaje w domu, szykuje obiad, sprząta, zajmuje się całą rodziną i oczekuje na to, że mąż wróci z pracy z gorącym obiadem na stole, poświęca mu czas na rozmowę. W zasadzie taki model, myślę, że często jest chyba, no nie wiem, czy większym marzeniem mężczyzn czy, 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 czy kobiet. Natomiast no, prawda jest taka, że w zasadzie ten model już niestety, czy, czy stety się zmienił, tak? I w zasadzie możemy go sobie tylko obejrzeć w różnego rodzaju, nie wiem, no myślę, amerykańskich filmach. I oczywiście jest tak, że możemy próbować i, i niektórzy próbują, aby w jakiś sposób utrzymać ten model, który istniał. I oczywiście mamy do tego prawo i tak jak na przykład, nie wiem, mamy, nie wiem, społeczność Amiszów, którzy starają się żyć bez elektryczności, bez współczesnych wynalazków, prawda, taki znaleźli sobie sposób na życie i w tym się odnajdują. I, i, i mają do tego prawo i jeżeli ktoś sobie to wybiera i czuje się z tym szczęśliwy, to nie będziemy tego oceniać. Natomiast pytanie jest takie, czy my jako chrześcijanie mamy stworzyć pewnego rodzaju skansen i trzymać się tego modelu, który gdzieś tam istniał, czy po prostu musimy uznać, że świat się zmienia i my w tym świecie musimy się odnaleźć. I nawet znalazłam taki fragment w księdze Kaznodziei Salomona, który mówi tak. Nie mów, jak to jest, że dawne czasy były lepsze niż obecne, bo to nie jest dobre pytanie. Więc dla mnie to jest takie potwierdzenie. Czasy się zmieniają, świat się zmienia i po prostu nie próbujmy zatrzymać tego, co było, bo niekoniecznie to był jakiś model wyznaczony przez nie wiem, Pismo Święte, tak, przez Boga dla człowieka. To był pewien model, model społeczny, który był, przez jakiś czas funkcjonował, sprawdzał się lub się nie sprawdzał, ale się zmienił i my się w tym nowym świecie musimy odnaleźć. W naszej polskiej rzeczywistości w zasadzie obydwoje małżonkowie muszą pracować, żeby utrzymać swoją rodzinę. I nawet jeżeli czasami jest tak, że ktoś by chciał, na przykład żona chciałaby zostać w domu dłużej wychowywać dzieci, to bardzo często nie ma takiej możliwości, bo żeby utrzymać rodzinę i sprostać wszystkim zobowiązaniom finansowym, obydwoje muszą pracować. I w zasadzie wydawałoby się oczywiste, że skoro obydwoje pracują i utrzymują dom, to powinni dzielić się porówno obowiązkami domowymi. I w tym momencie jakby dochodzimy do bardzo takiej prozaicznej rzeczywistości, bo okazuje się, że właśnie kwestia podziału obowiązków domowych bardzo często staje się jednym z głównych problemów małżeńskich, tak, konfliktów, dyskusji. I czy, czy oczywiście czasami może to pójść w drugą stronę, prawda? Czasami jest tak, że żona wolałaby nie pracować i zrzuca całą odpowiedzialność na męża za finansową stronę rodziny. Natomiast no, jednak ciągle częściej pokutuje jakby ten model taki, taki tradycyjny, że żona pracuje, utrzymuje dom, ale jeszcze dodatkowo jest odpowiedzialna za wszystkie sprawy związane z takimi pracami domowymi i z opieką nad dziećmi. I wiecie, ja się tak zastanawiałam, czy naprawdę w małżeństwie, kiedy właśnie dochodzi do tych kłótni, czy, czy, czy takich nieporozumień, czy to tak naprawdę chodzi o to, że nie wiem, że ktoś nie, że kto ma odkurzyć mieszkanie, a kto umyć naczynia, czy odebrać dzieci z przedszkola. Bo wydaje mi się, że prawda, normalnie byśmy byli w stanie się dogadać, kto co robi, jakoś podzielić te obowiązki. Mi się wydaje, że to jest taka góra lodowa, że to, co my widzimy, to jest ta dyskusja na temat, prawda, tego podziału obowiązków, natomiast to, co jest u podstawy, to są takie pytania tak naprawdę, co to znaczy być kobietą i mężczyzną, tak? Bo, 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 bo czasami to jest nasze wyobrażenie, że nie wiem, mężczyzna nie jest od tego, żeby, żeby, żeby sprzątać, a kobieta na przykład, kiedy zaczyna zarabiać więcej od męża, też się na przykład czuje źle, bo, bo w jakiś sposób mamy takie wyobrażenie, że to mąż powinien być tą głową rodziny, czyli tym, który jakby wszystkim, za wszystko ma odpowiadać, a z kolei mam wyobrażenie, że kobieta jest tego, żeby zajmować się domem. Być może też jest tak, że w tych naszych dyskusjach tak naprawdę jest to dyskusja, jest to takie pytanie o władzę, że w naszych związkach toczy się walka o to, kto tą władzę będzie miał. I Jest taka, taka, ta, taka próba sił, po prostu kto będzie decydował, kto będzie decydował, nie wiem, o finansach, o sprawach domowych, kto będzie sprawował kontrolę w związku. I kolejne pytanie, <clears throat> na przykład, które gdzieś tam może leżeć u, u tych podstaw, jak ja tak naprawdę sobie radzę z moimi oczekiwaniami wobec współmałżonka, jakie ja miałem wyobrażenie, jaki on będzie, jak ja sobie radzę ze swoim egoizmem, bo bardzo często my wchodzimy w związek małżeński, bo oczekujemy, że ta druga osoba będzie w jakiś sposób zaspokajała nasze potrzeby, będzie nam służyła. I oczywiście to coś takiego dzieje się w małżeństwie, tylko że zawsze jest tak, że jeżeli naszym celem jest to, żeby ktoś zaspokoił nasze potrzeby, był dla nas, coś mi dał, coś dla mnie zrobił, to będziemy odczuwać rozczarowanie. Jeżeli moje nastawienie jest, że ja komuś służę, ja jestem dla kogoś, to czego uczy nas Pismo Święte, w zamian jest, dostaję, tak? Dostaję też to, to, co jest mi potrzebne. I myślę, że to, co jest bardzo ważne, to, że jako ludzie wierzący musimy wyzwolić się od takiego wyobrażenia, że życie chrześcijańskie można zredukować do posłuszeństwa pewnemu system, systemowi reguł czy przykazań. I wiemy, że one istnieją, natomiast one mają wynikać z bliskiej relacji z Bogiem i z naszymi bliźnimi. I tak samo ma być w małżeństwie. Jeżeli będziemy próbować zredukować czy, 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 czy zdefiniować role, które mamy <clears throat> jako mężowie czy żony wypełniać w małżeństwie, jeżeli będziemy sobie zadawać pytania, dobrze, to jeżeli jestem, nie wiem, mężem, żoną, to, to co ja mam robić, żeby być dobrym mężem i żoną? I spróbujemy sobie zrobić taki zestaw, yy, prawda, punktów, że muszę wypełnić to, to, to i tamto, to tak naprawdę wpadamy w pewnego rodzaju taki yy, legalizm. I zamiast dbać o taką pełną miłości relację z naszym współmałżonkiem, poddajemy się jakiejś takiej presji, żeby wypełnić jakąś taką wyimaginowaną rolę, którą mamy. Natomiast w momentach różnego rodzaju kryzysu zaczynamy się przerzucać naszymi powinnościami, prawda? I mówimy, bo, bo ty jako mąż to powinieneś robić to, to i tamto, po, po, powinieneś, nie wiem, czytać Biblię z, z nami, powinieneś więcej zarabiać i tak dalej, tak? A ty jako żona to powinnaś to, to i tamto. Tak? I po prostu już jakby jeżeli próbujemy wypełnić te punkty, które mamy wypełniać jako dobrzy małżonkowie, po prostu wpadamy w pułapkę, tak? Dlatego, że legalizm jest po prostu, jest, jest, jest taką pułapką. <clears throat> Ile mam czasu jeszcze? Pięć minut. Dobrze.
I myślę, że, że, że to, co jest ważne, to Grzegorz o tym mówił, o tych dwóch opisach stworzenia, prawda, że w Księdze Genesis czytamy o tym, że Bóg stworzył człowieka na swój obraz jako mężczyznę i kobietę. I tam jest mowa, że na obraz Boga stworzył ich, czyli my obydwoje, i mężczyźni, i kobieci, kobiety, przedstawiamy w sobie, czy nosimy w sobie obraz Boga. I drugi opis mówi o tym, że Bóg stworzył Ewę z boku Adama, z jego żebra. Czyli mówi o tym, że kobieta staje się dopełnieniem mężczyzny. Czyli jest jakby to, co, co dla nas jest ważne, myślę, jeżeli też patrzymy w kontekście ról w małżeństwie, że po pierwsze musimy pamiętać o tym, że jesteśmy sobie równi, ale że jesteśmy też dopełnieniem. I że to, co ma być celem małżeństwa, to nie jest jakaś walka o władzę, to nie jest próba wejścia, nie wiem, w czyjąś, w czyjąś pozycję, czy, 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 czy po prostu walka o, o coś, co, co sobie wyobrażamy. Natomiast jest to, jest to zobaczenie, co ja mam w sobie jako kobieta, co ja mam w sobie jako mężczyzna i czym mogę się z moim współmałżonkiem dopełnić. Dlatego, że myślę, że to, to jest bardzo ważne, to Grzegorz też o tym powiedział, mówił w, w tym, w tym ostatnim pytaniu, które zadał Daniel, że kiedy czytamy Biblię, w zasadzie nie mamy żadnego wzoru małżeństwa, które byłoby w jakiś sposób dla nas modelem czy wzorem. Były różne małżeństwa, miały swoje dobre momenty, miały swoje, swoje złe momenty. I tak naprawdę myślę, że, że to, co jest ważne, kiedy mówimy o rolach w małżeństwie, to żebyśmy mieli na względzie to, że każde małżeństwo jest zupełnie inne. Tak samo jak każdy mężczyzna i każda kobieta jesteśmy inni. Mamy w sobie, każdy z nas, cechy męskie i kobiece. I mamy je po prostu w różnych procentach. I jeżeli mówimy, oczywiście jest tak, że my próbujemy właśnie w tym zmieniającym się świecie często w jakiś sposób nazwać to, czym jest kobiecość, czym się jest męskość. I też znowu wpadamy w pułapkę, dlatego że świat się zmienia i tak naprawdę my często już nie wiemy, czym jest kobiecość, czym, czym jest męskość. I oczywiście powstają różne książki, które właśnie próbują nam to, te różnice nazwać. Tam były książki Kobiety są z Wenus, mężczyźni są z Marsa. Potem była taka głośna książka Dzikie serce, czyli jak być prawdziwym mężczyzną. I wszystkie te książki, one zawierają pewne informacje, które ogólnie się odnoszą do kobiet i mężczyzn, ale w szczególe może się okazać, że niekoniecznie odnoszą się do nas, bo nie każdy mężczyzna marzy o tym, żeby pokonać smoka, jak było w tej książce, a nie ka- albo, albo jeździć ratrakiem, a nie każda kobieta marzy o tym, żeby być księżniczką. Prawda? I po prostu i teraz, jeżeli my będziemy próbować znowu swoją męskość i kobiecość dostosować do pewnego wzorca, wpadamy w pułapkę oczekiwań społecznych do tego, jacy mamy być. I tak naprawdę nie zajmujemy się tym, żeby odkryć swoje obdarowanie, swoje talenty, to jaki, w jaki niesamowity i indywidualny sposób Pan Bóg nam, nas stworzył, ale w jaki sposób się dopasować do pewnych oczekiwań. I tak samo jeżeli chodzi o małżeństwo. Jesteśmy po prostu różnymi ludźmi i tak naprawdę w małżeństwie możemy się dopełniać i stworzyć taki niepowtarzalny wzorzec. I myślę, że, że to jest właśnie bardzo ważne, bo że, żebyśmy pamiętali, że intymność małżeńska to jest coś szczególnego. Każda para ma tą właśnie tą swoją intymność i kiedy czytamy pierwszą księgę Mojżeszową, tam jest taki, taki fragment, chyba to jest czwarty rozdział, jeżeli dobrze pamiętam, tu teolodzy mnie poprawią, kiedy jest mowa o tym, że Adam współżył z Ewą i urodzili się synowie, ale w niektórych tłumaczeniach tam jest napisane, że Adam poznał Ewę. I ja sobie, i, i mi się to tak łączy właśnie, że ta intymność małżeńska to jest pewnego rodzaju poznanie siebie, poznanie swoich słabych stron, swoich mocnych stron, które każdy ma inne. Po to, żebyśmy mogli w tych rolach, w które, w które wchodzimy, w to, w jaki sposób tworzymy swoje małżeństwo, żebyśmy mogli się dopełniać, żeby tam, gdzie ja jestem słaba, żebym mogła korzystać z siły mojego męża, ale tam, gdzie on jest słaby, żeby mógł korzystać z mojej siły. I wtedy tak naprawdę mamy szansę stworzyć taki ten wspaniały obraz, który Bóg założył dla małżeństwa, że my we dwoje, kobieta i mężczyzna, będziemy jego obrazem dla świata. I myślę, że właśnie to jest ważne, żebyśmy nie wpadli w pułapkę tych stereotypów dotyczących małżeństwa, stereotypów dotyczących płci, dlatego że to jeszcze tutaj się powiem, już kończę, badania, które zostały zrobione, pokazują, że im bardziej <clears throat> zdecydowane są wyobrażenia partnerów na temat ról związanych z płcią, tym bardziej nieszczęśliwe są tworzone przez nich związki. A im bardziej kobiety i mężczyźni próbują dostosować się do panujących w społeczeństwie wyobrażeń na temat kobiecości i męskości, tym częściej mają poczucie niskiej wartości, które kompensuje jeszcze gorliwszym realizowaniem tego stereotypu. I tak naprawdę są nieszczęśliwi, zamiast czuć się, czerpać radość po prostu z tego, kim są i poznawać siebie i swojego współmałżonka. Dzięki.